Witam, siemaneczko. Kawusia zrobiona, zaczynamy kolejny filmik. Mianowicie dzisiaj rozpóreczka do mojego drugiego Mustasia szóstej generacji 2015. Coś tam już pokazałem, jak tam oglądaliście, to wiecie, że został przeze mnie zakupiony drugi Mustasiek. I więc tak, rozpórka, rozpórka jak rozpórka, powiecie rozpórka, czym tu się chwalić? Ale ja z racji tego, może dam ją tutaj na dół, bo czarne na czarnym to się słabo odznacza. A jak już wiecie, wielokrotnie powtarzam, ja kocham te samochody. Amerykańską motoryzację w ogóle pasjonuję się tym bardzo. Już wiecie, ja wszystko co Mustangi, flagi, duperele, tu kolejna rzecz do Mustasia kupiona, wszędzie, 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 coś tam, coś tam, ale ja mam zajoba na tym punkcie. I tak jak to mówię, ja kupuję te auta z miłości, nie dla handlu, nie dla szpanu, ale o tym nie dzisiejszy filmik. Słuchajcie, to jest rozpóreczka, taka sobie, zwykła. Moglibyście powiedzieć. Ale jak mnie znacie, ja sobie ją ulepszę. A mianowicie, zrobimy tak. Damy mus. Jest mus, widać mus? Kurde, trochę cienia może. O, może bardzo dużo jest w lampie. I damy Mustang. Co wy na to? Jakby to powiedział jeden z lubianych youtuberów. No panie, bardzo dobra robota. Ale może zrobimy inaczej. Damy mus, tank i damy, co byśmy tu mogli dać? Damy, damy, damy. Zaraz wam pokażę, co damy. Musicie trochę ze mną pochodzić. Damy, o. Kunia damy. Może. Kurde, chyba to wezmę w cień. O, się odbija. Kunia damy. Co? I będzie Mustang. Jest już nietypowa rozpóreczka? Kurwa, takiej nigdzie nie kupi tam. Jest już rozpóreczka. A możemy dać jeszcze inaczej. Możemy dać Zamiast takiego kunia, o, damy takiego kunia. Hehehe. Takiego już mam na tylnej klapie przyczepionego od zewnątrz. Jak się pokrywę bagażnika podniesie, maskę tylnią bagażnika, mam klapę tylnią, to mam na... Jak się otworzy fajnie do góry, Wam zaprezentuję, to widać właśnie takiego we flagę amerykańską. Myślę, że to będzie luks. I chyba tego bym zostawił właśnie tego amerykańskiego, chociaż ten też się fajnie komponuje, bo srebrny też dobrze wygląda. Powiem tak, litery klejone są tam na taśmę dwustronną, więc będę musiał chyba taką taśmę lakierniczą samochodową sobie podmierzać odległości między, wiecie, no ja jestem trochę perfekcjonistą, żeby to wszystko jakoś wyglądało dopieszczone, dopiździone. Tutaj po prostu taśmę sobie dam między literami. Jakieś tam, tu też można dać tu zwykłą malarską, można nawet, żeby wymiary tylko się jakoś mniej więcej zgadzały. Żeby jakieś maniany nie było, bo wiecie, no nie zauważycie tego od razu, ale po otwarciu przedniej maski, no widać jakieś tam zafalowania czy coś, także albo ten kuń, albo ten, ale dam chyba tego, bo będzie się fajnie komponowało, bo z tyłu mam takiego samego i przednią maskę się otworzy, więc będzie fajnie. W tym mam oryginalną. Tam już wiecie, z CJ Pony Parts było zamawiane razem z tymi siłownikami, tymi dekielkami. Tu jest oryginalna taka do właśnie GT kupiona. Chociaż też widziałem i korci mnie właśnie, żeby też coś pozmieniać, bo mam zamiar zrobić czerwone z niebieskimi napisami. Pokrywy to tak samo na czerwono, węże czerwone, no i czasami sobie zmienić design. Jest taki, można zmienić inny. Już po otwarciu maski jest inaczej, jest inaczej. O, to tak wygląda. To już Wam wielokrotnie pokazywałem. Ja tam zawsze coś sobie grzebię przy nich. Nie przy jednych, to przy drugich. Także coś pokombinujemy. Tu konik. O. Coś pokombinujemy, ale myślę, że ta rozpórka, bardzo fajna robota.
Zakręcę, przykręcę, to Wam pokażę, jak to wygląda. O, taka rozpóreczka. Także coś pokombinujemy. Także może być też sam napis Mustang, o. Ale myślę, że kurczę, światło się... O! Teraz będzie fajnie widać. Robimy tak, bo zrobimy tak. Wziąłem czarną, bo z początku chciałem wziąć jakąś tam czerwoną, no ale kolor tamtego Mustanga jest taki ruby red i czerwone, to by się też tak za bardzo nie odznaczało. On ma tam czarne piano z tyłu, czarne felgi, parę takich czarnych wstawek, więc myślę, że czarna rozpórka będzie jak najbardziej ok. Tamten bardziej służy, wiadomo, tam jako mój na co dzień, tak zwane, jak to wszyscy teraz mówią, daily. Jeżdżę nim na zakupy wszędzie, także po prostu, ale też coś musi mieć, tak? Jak się kocha, to się nie żałuje. O, albo taki drugi, o. Ale myślę, że opcja z flagą, z Mustangiem. No zajmuje to troszkę czasu, żeby poznajdywać takie rzeczy, bo u nas niestety tych Mustangów jest naprawdę... Ja to zaczynam się śmiać, że jeszcze trochę to je w Żabkach będą rozdawać, bo już youtuberzy się przebijają w rozdawaniu tych Mustangów po prostu. No ale jak to u nas, zachłysnęliśmy się troszkę tym wszystkim i już jest trochę przesada, nikt nie zrobi jakiegoś nowego projektu, bodaj by jakieś Camaro ponad stówkę czy do stówki, stówkę można kupić Camaro 6.2, już nie mówię tam jakieś wypasione, ale zwykłe 2012, 13 rok, to są też piękne maszyny, które no ja akurat też szukałem jakieś Camaro, ale było ciężko cokolwiek znaleźć, jakiegoś w miarę fajnego, niezrobionego z 50. No i tak bardziej na co dzień, no to wystarczy ten mój szóstej generacji, potwora mam w garażu, ale wróćmy do tematu. Można Challengerka fajnego kupić, czy 3.6, czy 5.7 Hemi, czy jakiś 6.2, 6.4, ale Camaro, naprawdę Camaro, taki Camaro nikt w Polsce nie robi, no. Jakiś projekt fajny Camaro, odważyć się, uderzyć, kupić, bo Mustangów naprawdę, no mamy tego od groma, ja kocham te samochody, uwielbiam je, no jakbym nie uwielbiał, to bym nie miał takiego zajoba i w garażu, i wszędzie nie miał wszystko, tylko Mustang, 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 w pokojach, wszędzie. Także no, ale po prostu sam bym z ciekawości zobaczył, czy jakiegoś Challengerka, czy po prostu jakieś Camaro 6.2, by ktoś się odważył po prostu zrobić, bo ja no, nie mówię, że nigdy, ale <clears throat> może kiedyś sam kupię jakieś Camaro czy Challengera, bo nie ukrywam, przed zakupem tamtego szóstej generacji to właśnie tak coś myślałem, żeby sobie Camaro nawet szukałem, no ale wyszło jak wyszło, jest Mustang, jestem też przeszczęśliwy. Widzicie u mnie to wszędzie. Tangi, także Jakby ktoś się odważył na Camaro, to bym był po prostu mega, mega, o tu jest nawet mega przeszczęśliwy i mega, mega zadowolony, że mogę oglądać jakiś projekt taki, czy o, Challengerka, takie Camaro SS. Stówka, 100 parę, no już trzeba dać za 6,2, to wiadomo, no też już nie mówmy, że to się kupi za jakieś tam pieniądze, ale naprawdę fajnie by było coś innego pooglądać. Także z rozpóreczki to na tyle, zamontuję, kupię coś nowego, pokażę. Także na razisko, do zobaczyska, cześć.